Witajcie w tym odcinku. Postaram się zrobić reklamę sklepu mamy. To jest sklep, strona internetowa na Facebooku. Nazywa się Dekoracje Monika Mordecka. Chciałabym się wybrać na plażę, na wakacje do Grecji. Ciekawe, czy mają jakieś bluzki. Uuu, taka piękna bluzka w kolorach diamentu. Tam były wzory na zamówienie w kolorach dowolnych. Sprawdźmy inne kolory. Kolor morza z plażą. Koszulka wprost idealna na plażę nad morze. Bluzka w kolorach arbuza. Widzicie? Tu mamy skórkę, a tu mamy wręcz idealny środek. Uuu, mają takie także pastelowe, jakby jednorożcowe. A czy mają tu na przykład, dajmy na to, maskotki przedstawiające meduzy? Uuu, mają tu takie w różnych rozmiarach. Mają między innymi taką w rozmiarze średnim. Widzicie? Uuu, mają też takie nie za duże, nie za małe. Wręcz sam raz. Meduskowy gang. Mamy tu taką niebieską, taką żółtą z kolorowymi mackami i taką turkusowo-zieloną. Ale jeszcze nie pokazałam wam ostatniego rozmiaru. Oto meduza Liliput. Zawsze mam problem z zapamiętaniem dat. Ciekawe, czy mają tutaj jakieś kalendarze.
Hmm. Jak widzicie, dzisiaj mam pi- pierwszy czerwiec. Wyszukałam kalendarz, w którym można dowolnie obracać daty. Na przykład, no dobra, pięćdziesiąty to na pewno nie będzie, ale dwudziesty siódmy na przykład maja. O. Więc taki kalendarz starczy Wam na długo, nie na jeden rok, tylko na całe lata, jeśli będziecie dobrze z niego korzystać. Ale na plaży, jak już to bym chciała wyglądać ładnie. Chciałabym mieć może jakąś biżuterię. Uuu, popatrzcie, co znalazłam. Znalazłam między innymi, popatrzcie, takie bransoletki. Je się nie wkłada tak trudno jak większość, tylko popatrzcie, można ścieśniać i powiększać otwór, przez co, jak widzicie, można na przykład, dajmy na to tą. Mamy taki malutki otworek, nie? To rozsuwamy, wkładamy na rękę, zacieśniamy. Zacieśnienie można poprosić o pomoc drugą osobę, ale popatrzcie, i tak prezentuje się nasza bransoletka. Mamy również inne warianty, oprócz tego mamy także takie i równe inne, ale pomyślmy. A jakbym chciała założyć kolczyki, mamy tu na przykład truskaweczki, czterolistne koniczynki będą sprzyjały szczęściu. I dla fanów kotów, wcześniej były bransoletki z kotami, to teraz muszą być i kolczyki. Ale pomyślmy, gdybym tak potrzebowała jakiegoś koszyczka na rzeczy i może w nim by siedział jakiś kotek pluszowy. Dalej. O! Znalazłam! Znalazłam koszyczki. Widzicie? Są przestronne, idealne na jakieś drobiazgi. Ale do tego znalazłam też moje drugie pragnienie, czyli kotka. Podobnego do Pusheena.
I do tego z lodem. Na dziś proszę, ale to, przepraszam, ale to już tyle. W następnym odcinku, który może niebawem wskoczy na mój kanał, zrobię dalszą reklamę. Lub coś w ogóle innego. Ale pa!